Amerykańscy naukowcy postanowili zbadać Złotą Erę, czyli okres pomiędzy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Dlaczego? Bo w tych latach ujawnili się bądź ujawniono osiemdziesiąt cztery procent wszystkich seryjnych morderców grasujących w dwudziestym wieku. Statystyczny seryjny ma dwadzieścia osiem lat. Nie robi to na nas wrażenia, ale kiedy skorelujemy to z drugą informacją, to robi się ciekawiej. Seryjni przygotowują się do swojego dzieła od pięciu do czternastu lat. Więc teraz jeżeli odejmiemy od dwudziestu ośmiu czternaście, to zostaje nam czternaście. No i jest to wiek dosyć niepokojący, a jeszcze więcej niepokoju dostarczy nam kolejna informacja. Pierwsze myśli związane z bardzo szeroko pojętym tematem pojawiają się już w głowach pięciolatków.
What? Bro, what are you talking about, man?